Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, i nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory.
Tak to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie.
Czcigodni, zanim rozpoczniemy nasze rozważanie, mam taką prośbę. Tutaj można skorzystać z tego wspaniałego dywanu. Mówię tutaj do najmłodszych. Może przez kilkanaście minut starsi by usiedli w tym miejscu i trochę odpoczęli. Taka propozycja, ksiądz Piotr tutaj dopilnuje, aby jeśli taka będzie potrzeba, to tutaj usadzi. A teraz, kochani, zabieramy się do rozważenia tych wielkich wydarzeń, których jesteśmy świadkami. Przyznacie, że to wydarzenie, peregrinacja wizerunku Matki Bożej Jasnogórskiej, to nie jest takie proste, żeby to pojąć, wyjaśnić i żeby to się gdzieś mocno w sercu utrwaliło ze zrozumieniem tego wszystkiego, co przeżywamy. Przyznam, że bardzo wielu ludzi pyta, dlaczego w tak wielkim poważaniu, z taką wielką atencją czcimy Świętą Bożą Rodzicielkę. Czy aby nie popełniamy jakiegoś błędu? Bo niektórzy mówią, jakoby Pan Jezus gdzieś z boku zostawał. Więc śpieszę uspokoić. Posłużę się tutaj takim codziennym przykładem, bardzo jasnym, klarownym, przemawiającym, który ma miejsce w czasie naszego codziennego życia. Zważcie, szczególnie kochane mamy, jeśli przychodzi ktoś do naszego domu i mówi dobrze o naszych dzieciach, o waszych dzieciach, prawda? Czy matka czuje się wtedy jakoś niedoceniona, czy wprost odwrotnie?
Cała ta pochwała, która niby była wypowiedziana o dzieciach, jest chwałą matki, bo ona jest odpowiedzialna za te dzieci. I odwrotnie, kiedy ktoś naszą matkę umie docenić, to to jest największa radość dzieci. A więc nie bójmy się, że chwała, którą oddajemy Matce Najświętszej, może w jakiś sposób urazić Pana Jezusa albo sprawić, że nie będzie doceniony. Nie ma takiej możliwości. Wszelka nasza cześć, nasz szacunek na różny sposób wyrażany, jeśli jest kierowany do Matki Najświętszej, to wiedzmy z całą pewnością, że on jest przekierowywany ku Jezusowi, ku Bogu. A więc bądźmy spokojni i bezpieczni. Dlatego ci ludzie, a my mówimy w naszym przypadku o całym narodzie polskim, niech będzie błogosławiony za to, że od zarania umie znaleźć tę właściwą drogę do Boga prowadzącą przez pośrednictwo Matki Najświętszej. Zobaczcie, kochani, jak Kościół Matkę Najświętszą sytuuje i ocenia. Mówimy o niej, to jest nasza przewodniczka w drodze do Boga. To jest nasza wspomożycielka. To jest nasza matka. To jest nasza opiekunka. To, co my nazywamy peregrynacją i tym wydarzeniem modlitewnym, to nie może pozostać na poziomie jakiegoś piękna zewnętrznego czy wzruszenia, które tak łatwo przychodzi. Tu musi się dokonać bardzo istotne, głębokie przeobrażenie. Może nie dziś, nie jutro, ale początek musi być tutaj dokonany, żeby kiedyś Maryja o nas mogła powiedzieć to, co my dzisiaj o niej mówimy. Dziecko moje, mówiąc do nas, Ty jesteś skarbem.
I o to dziś prośmy, żeby dokonało się w nas to, co jest pragnieniem samego Boga. Kiedy na samym początku mówił do nas: ja Ciebie stwarzam na swój obraz i podobieństwo, czynię Cię dzieckiem swoim. A Jezus potem jeszcze doda: i będziesz dziedzicem, czyli spadkobiercą wszelkiej potęgi Boga. A zatem, kochani, to, do czego przygotowywaliśmy się, czy to przez misję, czy przez rekolekcję, niech nie zostanie zmarnowane. Ogromna szansa jest przed nami, byśmy w tych czasach naprawdę niełatwych i niezrozumiałych, bym dodał, mogli wyjść z tego zwycięsko i obrać bardzo pewny, zdecydowany kurs na Boga, na świętość, na wieczność z Jezusem i Maryją. Amen. Wspomagani wstawiennictwem Matki Najświętszej, naszych świętych patronów, wypowiedzmy teraz nasze prośby.
Módlmy się za Kościół Święty na całym świecie, aby opromieniony opieką Maryi, Matki wszystkich wierzących, niósł ludziom radosne orędzie zbawienia.
Prosimy Cię. Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, błagamy Cię.
Módlmy się za wszystkich kapłanów, obecnego wśród nas biskupa Romualda, wszystkich biskupów naszej diecezji, aby wsparci pomocą Matki Kościoła służyli Kościołowi i narodowi swą wiarą i Słowem Bożym.
Prosimy Cię. Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, błagamy Cię.
Módlmy się o Bożą mądrość dla wszystkich mieszkańców naszej Ojczyzny i naszego miasta, aby zawsze potrafili prawdziwie jednoczyć się w działaniach dla dobra Ojczyzny.
Prosimy Cię. Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, błagamy Cię.
Módlmy się za tych, którzy ponoszą trud budowania naszej świątyni, za ofiarodawców, aby dobry Bóg stokrotnie im to wynagradzał.
Prosimy Cię. Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, błagamy Cię.
Módlmy się za rodziny naszej parafii, aby sprawy i troski tego świata nie przysłaniały im miłosiernego Boga.
Prosimy Cię. Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, błagamy Cię.
Módlmy się za chorych, samotnych, cierpiących i umierających, aby wsparci modlitwą całego Kościoła złączyli swoje cierpienie z Chrystusem ukrzyżowanym.
Prosimy Cię. Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, błagamy Cię.
Módlmy się za niewierzących w naszej parafii, aby modlitwa i ofiara wspólnoty wyjednały im łaskę wiary.
Prosimy Cię. Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, błagamy Cię.
Módlmy się za Przemka i jego rodzinę, aby Bóg dawał jej siłę i nadzieję.
Prosimy Cię. Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, błagamy Cię.
Módlmy się za naszych parafian i naszych bliskich, którzy odeszli już do wieczności, aby radowali się pełnią zbawienia z Maryją i wszystkimi świętymi.
Prosimy Cię. Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, błagamy Cię.